A ja pierdolę.
<laughs> Kurwa zajebany.
Ale kto przyjechał? A Maciek pomóc drogowo pan. Ustałeś i stoisz, patrzysz się, kurwa, nie wiesz co.
To ten przyjechał, Leoniak.
Szyby potwierane, woda do środka.
Leoniak.
To co on go tak wyciągnie, wyciągnie go tak.
On stał,
No co to?
On go przewali go, kurwa.
Mirek, o tak stał, na równo stał.
On zamiast w tamtą stronę go od razu brać.
Patrz, go szybko napierdala, nie wiem.
A wody ile ciągnie? Zaraz go kurwa położy.
O jest. No i tak do Mazowiecka.
No, całą kartę rozjebią. <laughs> Witam się poprawił. <laughs>
Poszedł.
No się woda leje.
Ale ryby niech wypuści, <laughs> drzwi otworzy.
Ale jaki ładny.
Czekaj, czekaj, może drzwi otworzy, wody wyleje.
Otwieraj tę wodę, kurwa, drzwi.
Patrz, patrz, patrz. Nagrywasz?
No.
Otwieraj, kurwa.
Otwieraj, kurwa, gnoju te drzwi, kurwa, co pan w kańcu, ty.
Patrz. Jak na filmie. A.
Zobacz ile wody.
<laughs>
<laughs> Patrz, on też nagrywa.
Kurwa.